Nie róbcie tego w domu. To bywa niebezpieczne. Trzy przyjaciółki, niewidoma, niema i głuchoniema pieką ciasteczka.
Iza jest głucha, ja jestem teraz niewidząca.
O.
Julia nie może nic mówić. Nie zgodziła się przyczepić taśmy na twarz, ponieważ mam make-up. Okej, no to dawaj, zaczynamy.
Cukier gdzie dać? Nie, cukier nie.
Pewnie do miski, znając życie.
Czekoladę. Ile czekolady? Ile? Dwie? Całe. Weź, znajdź kuchenkę.
Mogę!
Mogę?
Wybór!
Wypluć?
Nie wybór! Wybór!
Włączyć?
Wybór!
E?
Wybór! Wybór!
A przysunąć?
Tak!
A, kuchenkę!
Tak!
Możesz! Tylko uważaj, bo to jest gorące.
O! Wszystko na patelni! Właśnie co ja mam dalej robić?
Mama, mama!
No ty nie śpiewaj!
Wow, ja, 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 ja.
Cicho! Cicho!
Ajajajajajajaj! Mama! I musimy wrzucić ją do patelni.
Serio, nie usłyszałam! Możesz jeszcze raz krzyknąć do ucha.
My mamba! Mama mamba! Wow, wow! Mama mamba! Wow, wow! Mama mamba! Wow, wow! Mama mamba! Wow, wow! Właśnie to kuchenkę.
Dobra, dobra, dobra.
O, trafiła!
O, miska! Okej.
Nie! Ucierpiałam! Amelio, prawie byś sobie poparzyła ręce! Patrz, co ty mi zrobiłaś?
Okej, co mam robić? Co mam robić? Miska, cukier, tak? Cukier? Cukier? Jajka? Jajka? Jajka do miski. Dwa! Dwa! Masz, rozbijaj.
Wow! Hej, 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 a teraz przerwa na małą reklamę. Słuchajcie, już jest. Już jest nasza nowa książka Eliksir Miłości w naszym sklepie. Także my już je wysyłamy, a ja Was serdecznie zapraszam na profil Ami opowiada na Instagramie, bo słuchajcie, tam będzie konkurs, wielkie rozdanie książek. Dlatego wpadajcie, każdy ma szansę wygrać. I oczywiście zapraszam do sklepu Ami opowiada.
A, do lodówki! <laughs> Upadł na podłogę. Cukier?
Mhm.
Ile?
Nie musisz się drzeć!
Jeden, to! Nie będzie widać, jak wsypuję!
Blind spot.
Maniak!
Blind spot!
Co dalej?
Nie drzyj się!
Co dalej? O! Wow! Wow! Dobrze, dobrze!
Co? Ja będę miksować, ja nie umiem nawet z otwartymi.
Mhm. Mm. Mm.
Czekaj.
Mm. Mhm. Mm.
All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best.
I'm working on a runway. I am a queen car, you wanna be the queen car. Okej, co dalej?
Mm.
Ale to już jest gotowe.
Mm. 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 Mm.
To tu?
Mm. Mm.
A! Gadać mamy?
Mhm.
Dać jej!
Mhm. Mhm.
Dać jej!
Daj.
A, mówić jej!
Mhm.
Jula, bierz patelnię! Masz? O, to dobrze! Trzymaj! Dobrze trzymaj! Czekaj, czekaj! Bo spadła ta kochla! Co? Ale cicho mam być! Ale tam jest brudne! Cisza! Cisza! Trzymaj patelnię!
Mm.
Oma, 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 G, I want that, find out B, I, B, oma, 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 G, I want that, right now, baby, you and me, I want the we no see no therapy, I want that, I want that.
Mm. Mm.
O, co dalej? Iza, jak to wyciągnąć?
Mm.
No katastrofa!
Mm.
Amelia! Zamknij się! Ale ja nie wiem, jak to wyciągnąć! Han Jisung śpiewa!
Cisza!
Nie Han Jisung?
Proszę cię. Trzyma. Już? Mogę wziąć? Nie, coś jeszcze. Co? Czekaj, nie tak.
Oła.
Robić.
Okej.
Nie, czekaj, ja będę trzymać sitko, a ty bierz z tej miski, wsypuj do sitka. Ale próbuj trafić.
Cisza!
I teraz... Nie? O, next level. I'm on the next level. Tucha, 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 tucha.
A czym nie?
Tucha, to. To. Stop.
Robimy dalszą część, zamiana była.
To mój tata nie rozumie.
To, no daj jej rękę! Łyżkę, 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 ale poczekaj. Oj. Ała.
Kochani, wydaje mi się, że już stop tego challenge'u, bo jakby zostały włożone nasze ciasteczka już do piekarnika. Co o tym myślicie?
Tak, przeze mnie.
Koniec challenge'u? Zobaczymy, jak wyjdą jeszcze, okej? Zobaczymy za 10 minut. Gotowe, ale trzeba chyba następnie trzeba będzie bardziej rozłożyć, ale poza tym... Iza, wyciągaj.
Nie gadaj. Czekajcie. Dobrze wyglądają. Teraz czekaj. Bo trzeba wziąć talerz. O, tutaj jest talerz.
Okej, więc tutaj mamy jeszcze naszego testera Adama. Nasze ciasteczka. Czekajcie. Tak o wyglądają, na razie jest 4, druga porcja w piekarniku, no ale wiadomo, trzeba przetestować je pierw.
A ja chciałam. Ej, ja chciałam ty! Julia mi zabrała.
Możemy się zamienić.
Kurde. Nie. Spadło się.
Dobra, 3, 4.
Dobra. Nie pokazałaś, jak nie zrobiłaś zdjęcia, jak wyglądały.
Pyszne. No ale jest jeszcze druga porcja, nie?
O.
Genialne wyszły.
Mhm.
Mega genialne.
Piernikiem po prostu.
No bo one są takie bielnikowe, ale to są brownie, one są genialne.
No.
A ty, Adam, co, jak oceniasz?
A na końcu, słuchajcie, bieg, bo <laughs> parkowałyśmy 45 minut, a Amelka już zestresowana, bo nienawidzi się spóźniać. A my lecimy do kina na premierę.
Poprawić.
Dobra, super, masz stylówkę różową, lata 90. Słuchajcie, różowy żakiet, różowe okularki. Świetne te okularki, pokaż jeszcze. Nie wypinam języka. Dobra, i lecimy, słuchajcie, na film Super Siostry. Mam nadzieję, że będzie fantastyczny. Ja na pewno będę zaskoczona.
Jestem pewna, że będzie fantastyczny, bo jestem super bohaterem. <laughs> Przerwa na krótki wywiad z Lenką.
Hejka!
Więc tak, mam do ciebie dwa pytania.
Dobra.
Pierwsze, jaki jest twój ulubiony superbohater?
Superbohater ulubiony chyba Spider-Man mi się wydaje.
No, dziewczyno, dziewczyno, Rel.
Tak! Dokładnie.
I drugie pytanie.
Superman!
Supermana!
Dobra, pokaz był.
Pokaz był najlepszy na świecie, 10 na 10.
Dokładnie.
To jakaś specjalna statuetka by się przydała. Ale wracając, drugie pytanie, jaką byś chciała mieć supermoc, jakbyś mogła sobie jedną taką wybrać?
O, to jest mega trudne w sumie, taką super moc, to nie wiem, albo bym chciała umieć latać na przykład, albo się teleportować, albo bym chciała po prostu wiedzieć wszystko, tak wszystko dokładnie, bo bym tak i mogła jakieś wymyślać jakieś różne, na przykład, nie wiem, różne, nie wiem jak to powiedzieć, tak, taki mega mózg musiała mieć, żeby wiesz, na przykład tworzyć jakieś leki, jakieś niewyleczalne choroby, na przykład nie musieć się uczyć do sprawdzianów kartkówek.
No. Zagadki jakieś, coś takiego, taki mega mind. No.
Ale najbardziej takie może w sumie też latanie i teleportacja też takie chciała mieć moce. W sumie to są moje takie ulubione.
Ja już zawsze szybkie bieganie, szybkie bieganie the best.
O, szybkie bieganie też byłoby mega fajne.
Kocham. No to bardzo dziękujemy za wywiad naszej tutaj uczestniczce. No.
Dziękuję.
<laughs>